I ja wiem, że czasami to jest irytujące, kiedy władza jest z siebie zadowolona. Ja nie jestem z nas zadowolony, nie o to chodzi. Ale naprawdę w ciągu półtora roku uzyskać ten efekt dzięki niższej inflacji, wyższym wynagrodzeniom, realny wzrost wynagrodzeń jest też najwyższy z możliwych i no, wyraźnie wyższym świadczeniom socjalnym, które wreszcie Polskę uczyniły no, krajem powyżej średniej europejskiej, jeśli chodzi o pomoc tym, którzy tej pomocy po prostu obiektywnie potrzebują. Te trzy składowe, niska inflacja, wzrost wynagrodzeń i wzrost świadczeń socjalnych, właśnie przyczyniły się do rekordowego wzrostu, jeśli chodzi o ten tak zwany dochód rozporządzalny. To jest rzeczywiście powód do, do satysfakcji, chociaż wszyscy będziemy chcieli więcej i to zrozumiałe i nad tym będziemy cały czas pracować.
Polub, skomentuj, udostępnij.